Dzień dobry, witam Państwa w rozmowie Echo dwadzieścia cztery, a dziś ze mną w studio jest Marek Mutor, dyrektor, wicedyrektor Ossolineum. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
No właśnie, za chwilkę się rozpocznie w Ossolineum wiosna i Państwo szykujecie dużo różnych wydarzeń, wystaw dla mieszkańców. To jakby pan dyrektor mógł nam przybliżyć temat i opowiedzieć, co właściwie będzie się działo.
Tak, rzeczywiście zaczęła się już wiosna w Ossolineum. Ten piękny plakat zachęca nas do odwiedzenia tego miejsca.
Ilustruje, nam pokazuje.
Ilustruje, bo Ossolineum to jest instytucja z dwustuletnią historią, ale ciągle świeża, ciągle nowa i ciągle, ciągle pełna życia i radości. Zapraszamy Państwa serdecznie, zwłaszcza w majówkę, ale też potem do naszych dwóch lokalizacji, przy ulicy Szewskiej trzydzieści siedem, do gmachu głównego, ale także do Muzeum Pana Tadeusza na Rynku. To są miejsca już znane wrocławianom. Gmach Ossolineum przy Szewskiej staramy się jak najszerzej otwierać dla nowej publiczności, bo tam oprócz biblioteki jest też zaczątek Muzeum Książąt Lubomirskich, czyli tego oddziału ossolińskiego, który niebawem zyska swoją nową siedzibę, ale teraz właśnie tam w pięknych salach barokowych, salach pod kopułą można oglądać wystawę Historia Nieoczywista. Na tej wystawie zobaczymy najważniejsze, najpiękniejsze rzeczy właśnie z kolekcji Lubomirskich zgromadzone w Ossolineum, rysunki Rembrandta, obraz Bruegla, ale też pukiel włosów Juliusza Słowackiego. To nas skieruje z kolei do Muzeum Pana Tadeusza w Rynku, gdzie też o Słowackim w ten weekend będzie.
Co jeszcze między innymi na przykład można będzie zobaczyć w rynku? Co tam będzie jeszcze prezentowane?
No, w, w Rynku jest wystawa stała w Muzeum Pana Tadeusza i proszę Państwa, rzecz wyjątkowa. Będzie pokaz rękopisu Pana Tadeusza Juliusza Słowackiego. I to nie jest pomyłka, bo wiemy, że Pana Tadeusza napisał Adam Mickiewicz, ale nie tylko on pisał Pana Tadeusza. Właściwie wielu podejmowało próbę jakiejś reinterpretacji tego wielkiego dzieła, tej naszej narodowej epopei, a jedną z tych osób, i myślę bardzo ważną, był Juliusz Słowacki, czyli inny nasz wieszcz, który z Mickiewiczem mniej więcej w tym samym czasie, trochę młodszy, żyjący, no miał jakiś może trochę kompleks tego Mickiewicza, może trochę z nim rywalizował, a równocześnie był jakiś nim zafascynowany i u schyłku swojego życia w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku, to już no kilkanaście lat po publikacji Pana Tadeusza Mickiewicza, Juliusz Słowacki zaczyna pisać swojego Pana Tadeusza. Nie dokończył go, znamy tylko fragmenty, ale te fragmenty w rękopisie są właśnie u nas w Ossolineum i będą prezentowane w Muzeum Pana Tadeusza. I o czym jest Pan Tadeusz Słowackiego, bo Mickiewicza zasadniczo chyba wszyscy znamy, ale Słowackiego nie znamy. Co tam się dzieje, jaki to jest ciąg dalszy tej historii, to o tym wszystkiego można będzie się dowiedzieć właśnie odwiedzając Muzeum Pana Tadeusza w Rynku.
No właśnie, coś ciekawego, nowego można będzie dla siebie odkryć. Tutaj jeśli chodzi o wstęp na te wydarzenie, na te wystawy, jak to wygląda? Czy wszędzie można wejść za darmo, czy trzeba kupić bilety? Jak to wygląda?
W lokalizacji w Muzeum Pana Tadeusza kupujemy bilet na wystawę główną i w tej wystawie głównej mamy w pakiecie także i Słowackiego, i, e, e, i wszystkie wystawy stałe, które, które właśnie tam są. Natomiast na ulicy Szewskiej wstęp jest za darmo, są bilety darmowe. Jeśli Państwo odwiedzą obie nasze lokalizacje w weekend majowy, to będzie można także dostać pamiątkowe gadżety. Te gadżety będą do odbioru w infopunkcie. To jest też nasza nowa inicjatywa. W gmachu przy ulicy Szewskiej przygotowaliśmy no, takie centrum obsługi zwiedzających. Jest też nowa kawiarnia, bardzo sympatyczne miejsce. W ogóle cały ten dziedziniec wraz z ogrodem barokowym to jest takie piękne miejsce spacerowe na majówkę. Nasz wewnętrzny dziedziniec otwieramy bardzo szeroko ostatnio dla wszystkich zwiedzających. Mamy wielu turystów, wielu mieszkańców, którzy tak przechodzą, patrzą przez tę bramę. O, tutaj jest coś takiego, możemy wejść, zrobić zdjęcia, bo jest tam naprawdę bardzo urokliwie. Więc zapraszam Państwa i na wystawy, i po to, żeby po prostu pospacerować między rynkiem a Szewską. To jest bardzo dobry pomysł na majówkę.
No właśnie, tak jak pan dyrektor wspomniał, to są miejsca takie, no można by było powiedzieć, że wcześniej na co dzień niedostępne dla mieszkańców i niektórzy może myśleli, że nie wolno tam wchodzić, a tu e, państwo, że tak powiem, się otwieracie dla mieszkańców bardziej.
No, to jest trochę tak, że Ossolineum tak trochę poraża tą swoją dwustuletnią historią i rzeczywiście jest to przecież bardzo poważna instytucja biblioteczna, muzealna. Myślę, że czytelnicy biblioteki znali doskonale to miejsce, bo tamtędy przechodzili, gdy szli do biblioteki, no ale masowa publiczność rzadko gościła na dziedzińcu wewnętrznym Ossolineum, bo obok jest otwarty dla wszystkich ogród barokowy, też piękny, też zachęcam do tego, ale ten wewnętrzny dziedziniec właśnie w ramach już zeszłorocznej akcji Otwieramy Ossolineum otworzyliśmy szeroko na publiczność. Teraz także w sezonie właśnie ciepłym, w sezonie wiosennym otwieramy fizycznie, to znaczy otwieramy szeroko drzwi właśnie po to, żeby przechodnie przy ulicy Szewskiej tak mimowolnie mogli zajrzeć i rzeczywiście wiele osób wciąga się w tę opowieść, w to piękne miejsce, wchodzi tam, ogląda zabytkową studnię, ogląda to piękne wnętrze, ten ogród i dalej jest pociągniętych ku wystawie, ku pięknej też barokowej sali pod kopułą, I myślę, że to jest dobre dla wszystkich, i dla Ossolineum, i dla wrocławian, i dla turystów.
A jak można tam ewentualnie się dostać? Na przykład jakbyśmy mogli tutaj opowiedzieć naszym widzom, którzy na przykład niekoniecznie są z Wrocławia, ale też wrocławianie pewnie nie wszyscy wiedzą, jak tam trafić.
Proszę Państwa, jest ulica Grodzka, która prowadzi wzdłuż Odry. Z ulicy Grodzkiej można skręcić piechotą w ulicę Szewską. Piechotą dlatego, że Szewska jest zamknięta dla ruchu, jeździ tylko tramwaj i zaraz po lewej stronie, gdy się idzie od Odry, jest gmach Ossolineum. Gdy Państwo popatrzą w lewo, drzwi na pewno będą otwarte i tam już można wejść, wejść na dziedziniec wewnętrzny i zaraz poprowadzą Państwo oznakowania do infopunktu i tam się wszystkiego Państwo dowiedzą. Każdego dnia od dziesiątej do osiemnastej z wyjątkiem poniedziałków, bo to jest taki tradycyjny dzień, nazwijmy to serwisowy, a szczególnie teraz na majówkę zapraszam Państwa, bo to jest dobry pomysł na spacer i też na fajne spędzenie tych wolnych dni.
Może jeszcze, panie dyrektorze, powiedzmy, do kiedy potrwa ta wiosna w Ossolineum i co jeszcze w międzyczasie się wydarzy, bo wiemy, że jeszcze ósmego, o ile się nie mylę, maja też coś szykujecie dla mieszkańców.
W ogóle program Ossolineum i Muzeum Pana Tadeusza i, i Muzeum Książąt Lubomirskich, czyli naszych oddziałów i biblioteki jest bardzo obfity przez całą wiosnę, która się skończy z końcem czerwca, a wtedy zacznie się lato. Proszę śledzić nasze media społecznościowe, naszą stronę internetową. ósmego maja odsłonimy tablicę pamiątkową upamiętniającą Marka Hłaskę, wybitnego pisarza, także przez pewien czas wrocławianina. I przy tej okazji też przez dwa dni będziemy prezentować niewielką, ale piękną wystawę opartą o jego rękopisy właśnie w Bibliotece Ossolineum, w naszym refektarzu. Zapraszamy już teraz na Noc Muzeów, która jest osiemnastego maja. Cały Wrocław muzealny ożyje.
Właśnie, to już za niedługo.
To już za niedługo. Zapraszamy Państwa. Wtedy tradycyjnie darmowy wstęp do wszystkich naszych lokalizacji. To będzie także czas, kiedy trochę więcej opowiemy o Angelusie Silesiusie, bo zaczynamy obchody roku Anioła Ślązaka, więc Noc Muzeów będzie tym razem nocą z aniołem. Będzie mnóstwo warsztatów, mnóstwo propozycji dla młodszych, dla starszych. No i później już nasz program prowadzi coraz dalej w ten rok. Bardzo zachęcam do tego, żeby śledzić nasze media społecznościowe.
Czy jakoś trzeba będzie wcześniej się napisy- zapisywać na pewne wydarzenia w ramach Nocy Muzeów?
Przy każdym wydarzeniu informujemy, jakie są zasady rejestracji czy uczestnictwa. Zasadniczo, jeśli chodzi o Noc Muzeów, nie trzeba się zapisywać, chyba że poszczególne warsztaty lub zajęcia, które towarzyszą, to zdarza się, że tak jest, więc proszę bardzo uważnie to śledzić. Oczywiście Noc Muzeów to jest taki moment, kiedy są tłumy i czasem się stoi w kolejce, ale też wiemy, że jest publiczność, która po prostu lubi ten klimat, że to jest jakieś też takie ciekawe. My będziemy się starali, tak jak w zeszłym roku, żeby w tej kolejce nie było nudno, żeby dostarczać tym, którzy tego chcą, różnych zadań, quizów, pomysłów na spędzenie czasu także w tej kolejce. Mam nadzieję, że coś nam się uda, a jeśli nie, to też warto postać, żeby zobaczyć, a żeby później też wrócić na spokojnie.
Tak jeszcze pan dyrektora podpytam, a co może jest takie warte zobaczenia dla osób, no, które na przykład nigdy jeszcze nie byli, nie były w Ossolineum i na przykład no, nie do końca wiedzą, o co chodzi?
No, to jest trudne do wytłumaczenia, bo właściwie to coś to jest nieuchwytne. To znaczy, to jest klimat tego miejsca, to jest klimat płynący i z pięknej budowli, w której Ossolineum się znajduje, czy też Muzeum Pana Tadeusza w Rynku tak samo, ale też z tej dwustuletniej historii, z tych zbiorów, które tam są przechowywane. Gdy mamy świadomość, że wchodzimy do miejsca, w którym właściwie, gdy nie pomyślimy o jakiejkolwiek lekturze szkolnej, to tam jest rękopis napisany ręką tego autora. Czy to Sienkiewicz, czy Mickiewicz, czy Fredro.
I mówimy tutaj o oryginałach.
Mówimy o oryginałach, o rękopisach, czyli czy, czy, czymś, co jakby no było pierwotnym, najbardziej pierwotną wersją tych dzieł. Gdy pomyślimy o tych półtora miliona książek, które tam są zgromadzone, gdy pomyślimy o no, tysiącach dzieł sztuki, o dziesiątkach tysięcy monet, niektórych z bardzo wczesnego antyku, to, no to jakby całość tego, tej atmosfery na nas spływa i to jest no, bardzo piękne doświadczenie. Dla kogoś takiego jak ja, ale bardzo wielu ludzi tam znajduje po prostu piękną przestrzeń, piękne rzeczy, które może podziwiać, więc bardzo serdecznie zapraszam.
Moim i Państwa dzisiaj gościem był Marek Mutor, wicedyrektor Ossolineum. Dziękuję Panu bardzo za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję i zapraszam.
Państwu również dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.